Witam serdecznie, tu Rivid z tej strony. Hej, hej, hej! E, oczywiście rozwiązanie konkursu Rip Reaper of Souls, Game Control i ja, czyli Berninio i Rivid, wybrali zwycięzcę. Naprawdę ciekawe prace. Dziękuję wam wszystkim za wysłanie swoich prac. Naprawdę świetnie się to czytało. Bardzo dużo było wierszy i takich różnych fajnych um, nawet J P G-ów. E, no ale zwycięzca... Tak, zdecydowanie praca z poczuciem humoru wygrała. Takie było założenie konkursu. E, I powiem wam, że oczywiście ja stwierdziłem, że takie fajne prace nadeszły, że ja was wyróżnię w jakiś sposób. Wyróżniłem trzy osoby i do was leci ta książka. Nawałnica Światła, Diablo trzy, Nate Kenyon napisał, sponsorowany przez Blizzard Entertainment, oczywiście pieczątka jest. W środku macie taką fajną zakładeczkę, duża ilość reklam, tak, jest taka dość sztywna jak zombiak, nie? Więc wrzucam wam do środeczka i oczywiście wysyłam, wysyłam dla wyróżnionych osób. A teraz zobaczmy, kto jest wyróżniony, bo to będzie się naprawdę fajnie oglądało. Może zacznijmy od tej dość interesującej kompozycji. Run. <laughs> Też tak lubię, jak wchodzę, wchodzę rano i zobaczę się w lustrze, to jest <laughs> run. No. Ale świetna sprawa, te obracające się litery na to bym nie wpadł. Super, super. Naprawdę napracowałeś się naprawdę sporo. Książeczka leci do ciebie. Następną kompozycją dość ciekawą to jest kawał narysowany. Kawał narysowany. Pyk. Kawał Malthaela, całego się bałem. Tak, ja to później dopiero skumałem, że to jest naprawdę zabawne, jak się tak pomyśli nad tym. W szczególności, że malthael to jest taka mroczna postać, ciężko się z niego pośmiać, ale niektórym się udało. No i oczywiście ręcznie narysowany obrazek. Gratuluję, winszuję, książeczka leci do ciebie. I oczywiście teraz, teraz muszę was przeprosić. Przepraszam was. Przepraszam, ale niestety inaczej się tego nie da zrobić. Trzeba psychicznie się przygotować. Uwaga! Przygotujcie się psychicznie, mentalnie, psychicznie, psychicznie. Uwaga! Uwaga, uwaga, lecę.
Ta zapowiedź jest jak film. Rosa mówi. Ale ja śpiewam. Malthael się pałęta w nim. W nieciekawym tle. Archanioł kamień wziął. Po tym zwyczajnie znikł. I z dialogów wyszło dno. Zero. Nie ma nic. Właściwie to czyli nic miał być. Ja spaliłem. Rada Angiris baluje w niebie. Patrz, ściąga się już. A ja chcę szukać Malthaelu ciebie i do piekła mam tuż. Okej, już nie będę was męczył. <laughs> W każdym razie gościu wysłał, e, wysłał tekst piosenki do utworu e, Budki Suflera e, Bal Wszystkich Świętych. Sobie stwierdziłem sobie, kurde, puszczę sobie podkład i powiem wam, że czuję czad. Naprawdę fajna sprawa, książeczka dla ciebie. Leci. No i moi drodzy, teraz czas na nagrodę główną. Tak. I czas na nagrodę główną, moi drodzy. Słuchajcie, wraz z Berlinem jednogłośnie żeśmy ustalili, że komiks wygra e, konkurs. Komiks Angeli tak naprawdę. Serdecznie ci gratuluję. Oczywiście kopia Reaper of Souls leci do ciebie. E, I powiem wam, że właściwie treść tego komiksu wygrała ten konkurs. Więc lecimy, pokażę wam mniej więcej <laughs> ten komiks i przeczytam. Lecimy. Malthaela pokonałem, rachunki wyrównałem. Idę zrobić dziarę na miarę bohatera jak jasna cholera i tak poszedł w dziuplę, gdzie stwory mieszkają okrutne, z zamiarem wytatuowania Malthaela, tego parszywego drania. Na pamiątkę tej walki, która wywołała na ciele ciarki, zło unicestwić pozwoliła, świat od niebezpieczeństwa uwolniła. Ciekawa treść, taka epicka. Chcę rozmawiać z tatuażystą, co igłę ma czystą. Plecy mi wytatuuje obraz Malthaela, skomponuje ku pamięci przeciwnika godnego, walecznego ostrza mego. Oto diablo w postaci człowieka jako tatuażysta na okazję czeka. Swe usługi proponuję, od lat ludzkie ciała maluję i ubieram w tatuaże. Powiedz, czy ja cię skądś jarzę? Nie znam ciebie, a ty mnie, do roboty zabieraj się. Lecz tatuażysta znał barbarzyńcę furii pełnego i na pewno nie był jego kolegą. Kiedyś dostał od niego bęcki gęste, dlatego zaplanował zemstę. Pomyślał, a teraz go wydziabię, zrobię mu tatuaż jak babie. I tak barbarzyńca na, ca na całe życie naznaczony, silną więzią z Malthaelem tuszem uwieńczony. Na tatuażystę bardzo zły goni znowu bossa z Diablo trzy.
Genialna treść, słuchajcie, genialna. I właśnie ta treść wygrywa konkurs z Reaper of Souls. Serdecznie gratuluję. Wszyscy wyróżnieni i zwyciężczyni również. Proszę wysłać swoje dane do wysyłki tym samym mailem, co wysłaliście. Pracę konkursową. Ja wam serdecznie dziękuję. Oczekujcie również na moim kanale kolejnego konkursu, tym razem tworzonego przez z Blizzardem właściwie, nie przez, tylko z Blizzard Entertainment. Tworzę konkurs i pojawi się tuż przed premierą Reaper of Souls, więc będzie ciepło, będą fajne rzeczy do wygrania i fajne rzeczy do zmontowania przez was oczywiście na konkurs. Dziękuję wam za uwagę, mam nadzieję, że moje śpiewanie was nie oszołomiło, nie ogłuszyło. Moje śpiewanie ma ogłuszenie plus trzydzieści procent. Dziękuję was serdecznie za uwagę. Na razie. Trzymajcie się.